Witam wszystkich z tej strony Ulat i zapraszam na dzisiejszego streamka serwisowego, z tym, że taka uwaga. To będzie jedyny streamek serwisowy w tym tygodniu, ponieważ czwartek nie będzie, bo jest majówka i po prostu mamy troszeczkę inne plany na całą majówkę jako ekipa. Będziecie też dostawali trochę informacji tego, co robimy gdzieś tam na Facebookach, na YouTubach i tak dalej, bo będą ciekawe informacje też dla Was, dla widzów. Więc tutaj już taki hincik mały. A co planujemy na dzisiaj? W pierwszej kolejności mamy do zrobienia dwie repliczki. O tak. To są repliczki jednego właściciela. W obydwu mamy zrobić przegląd, sprawdzić, co jest nie tak, ustawić je, żeby działały poprawnie. I dzisiaj będziemy się tym zajmować. Z tym, że możliwe, że któraś trafi przed streamem na warsztat. Zacznę od tej, bo to <laughs> chciałbym zrobić na streamie, żebyście zobaczyli, jak wygląda to. Bo to taka ciekawostka. Potem mamy wymianę silnika w tej repliczce. Potem mamy tutaj instalację przycisku żelowego do magazynka od G&G do LMG, ponieważ on ma tak rozwiązane, że przycisk ma tutaj i chcemy go stąd wywalić, żeby nie nakręcał się cały czas przy wpięciu, tylko żeby po prostu tutaj była wtyczka i przycisk żelowy do włączenia naszego boksa. I to też chciałbym zrobić na streamie, pokazać Wam, jak to działa. I ostatnia repliczka, którą na dzisiaj mamy, to jest PP-19 od Arcturusa w tej wersji dłuższej i robimy z tego szybkostrzelny szturm. Coś takiego jak robiliśmy dla Mattela, więc raczej temat znany. Co prawda nie mamy wszystkich części, ponieważ nie mogę dostać silnika. I to chyba tyle, jeżeli chodzi o taki plan na dzisiaj, więc jeżeli kogoś to interesuje, to serdecznie zapraszamy dzisiaj na streamka. Oczywiście na 19 na kick.com/ulat. Do zobaczenia!